No i zaczynam przerobienie od tego wzoru, od tutaj zawiązania pętelki, czyli i przerobienia rządku bazowego złożonego z oczek łańcuszka, czyli pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, powiedzmy, że 6 oczek łańcuszka, które zamknę w kółeczko, czyli będąc w ostatnim oczku, przechodzę przez pierwsze, o, i w ten sposób przeciągam nitkę i mam ten rządek centralny, który teraz obudowuję, przerabiając wokół niego 8 razy ten element, czyli po 3 słupki przerobione razem, rozdzielone oczkiem łańcuszka. A więc na początku okrążenia przerabiam pierwszy słupek, zastępuję, przerabiając tutaj jego zamiennik w formie dwóch oczek łańcuszka i następnie przeciągam i robię pierwsze przeciągnięcie w drugim słupku i narzucam nitkę i robię pierwsze przeciągnięcie w trzecim słupku i teraz szczepiam je razem, czyli dobieram nitkę i przeciągam. I znowu oczko łańcuszka i przejście, kolejny taki motyw, czyli już teraz niezależnie przerabiam 3 słupki do połowy, niezależnie, czyli pierwszy słupek do połowy, drugi słupek do połowy, trzeci słupek do połowy i od połowy szczepiam je razem. Ja jeszcze chowam tą nitkę tutaj z początku i przeciągam i oczko łańcuszka i w ten sposób przerabiam wzdłuż całej długości okrążenia 8 takich motywów.